Cześć, Wojtek z kanału Finansowy Excel. Dzisiaj bardzo fajna rzecz. Sprawdzanie poprawności danych wprowadzanych do komórek. Często mamy problemy z tym, że ludzie wprowadzają różne dane, oprócz dat wprowadzają liczby, cyfry, da, y, jakieś inne rzeczy, spacje i później Excel nam to źle czyta. Tutaj ograniczymy do maksimum. Pokażę, jak ograniczyć do maksimum wprowadzanie błędnych danych. Możemy mieć takie ograniczenia tutaj w naszej karcie do pełnych liczb, dziesiętnych liczb, listy danych pozycji, dat i tak dalej oraz funkcji, które chcemy wybrać. Przejdźmy od razu do dzieła, bo to jest bardzo fajna, fajna sprawa. W tej komórce chcemy zastosować ograniczenie tylko w tej komórce, żeby była tylko, żeby w tej komórce był tylko tekst. Proszę bardzo, jak to robimy w prosty sposób. W karcie dane znajdujemy poprawność danych. Klikamy poprawność danych. Szukamy odpowiedniej wartości. Tutaj będzie, szukamy, żeby był tylko prowadzony tekst. O rany, nie mamy nic, czyli musimy zastosować niestandardowe. I tutaj zastosujemy funkcję, musimy zastosować jakąś formułę. Do sprawdzenia tekstu, czy w danej komórce jest tekst, możemy zastosować funkcję na przykład czy tekst. Tekst w komórce A trzy. I OK. I proszę zobaczyć, jakie to proste było. I ograniczenie tylko do tekstu. W przeciwnym razie będziemy mieli błąd pokazany. O rany, błąd. A tekst Wojtek. Voila, jest. Przy czym komunikat błędu niestety tutaj nic nam nie mówi. Proszę zobaczyć. Wprowadzę tutaj znowu jakąś błędną dane. dane. Ta wartość jest niezgodna. Ale z czym? Z ograniczeniami. Czyli należałoby to wprowadzić jeszcze mm, dla osoby, która wprowadza dane, podpowiedź. Wprowadzimy tu podpo- podpowiedź na razie jednofunkcyjną, później pokażę, jak się w inny sposób wprowadza podpowiedź. Alert o błędzie. Jeżeli wyskoczy nam błąd, wprowadzimy błędne dane, na przykład liczbowe, to w komunikacie o błędzie podamy taki komunikat. Wprowadź, wprowadź wartość tekstową. Na przykład. OK. I zobaczymy, jak to wygląda teraz.
Wprowadzamy jakąś błędną daną. Wprowadź wartość tekstową. Widzimy, że już dla, dla osoby, która wprowadza to, yy, używa nasz arkusz, wszystko jest jasne. Możemy też wprowadzić ograniczenia, zrobić na przykład do, miesią-, do miesięcy, do liczb całkowitych. Tutaj zrobimy, powiedzmy, yy, wprowadź numer miesiąca od jeden do dwunastu. Zaraz zobaczymy, jak to zrobić. Poprawność danych, karta ustawienia, pełna liczba, bo tu chcemy wprowadzić od jeden do dwunastu, liczba między minimum jeden, maksimum dwanaście, ale o błędzie wprowadź, wprowadź liczby od jeden do dwunastu. Tylko liczby, tylko, tylko w zakresie od jeden do dwunastu. Możemy tak, skup się, skup się. Jako tytuł dać. I wpisujemy jakąś liczbę jeden. Jest ok. Wpisujemy liczbę dwadzieścia pięć. Skup się, tytuł mamy. Wprowadź liczby tylko w zakresie od jeden do dwunastu. Możemy jeszcze jedną podpowiedź zastosować. O, tutaj poniżej komórki będzie. Proszę zobaczyć, jak to się robi. Poprawność danych. Komunikat wyjściowy. Komunikat wyjściowy. Wprowadź, wprowadź tylko liczby od jeden do dwunastu. Widzimy, że od razu się pokazuje podpowiedź, jak na komórkę naciśniemy. Możemy wprowadzić też podpowiedź dla poszczególnej komórki bez yy, określenia tych kryteriów negatywnych. To znaczy, że możemy tam wpisywać dane i nie będzie nam blokowało danej komórki. Proszę zobaczyć, jak to się robi. Zastosujemy to dla tej komórki. Wprowadź poprawność danych i nie będziemy ustawiali kryteria poprawności, tylko sam komunikat wyjściowy. Wprowadź, wprowadź rok dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwadzieścia pięć.
Zakresu takiego. I proszę zobaczyć. Tu możemy wprowadzać jaki chcemy rok, dane jakie chcemy. Ta funkcja nam tylko podpowiada, co mamy wprowadzić, a nie ogranicza nam kryterium tej komórki. Ciekawą sprawą jest ta druga opcja, którą pokazywałem, zakreśl nieprawidłowe dane. Mamy nieraz tysiąc wierszy różnych i chcemy na przykład wybrać nieprawidłowe dane, które ciężko nam od razu na pierwszy rzut oka zobaczyć. Proszę zobaczyć, jak to możemy zrobić. Tutaj postaram się, żeby nam zakreślił Excel nieprawidłowe dane, to znaczy powyżej setki. Ustawiamy poprawność danych, ustawienia, ustawienia pełne liczby i wartości mają być od jeden do stu. Powyżej już będą nieprawidłowe. Zakreśl nieprawidłowe dane wybieramy i proszę bardzo, voilà. Mamy zakreślone dane. Wspaniała rzecz, tak? Naprawdę, gdy mamy tych pozycji kilka tysięcy, to fajnie można to zrobić. W następnym przykładzie mamy ilość znaków. Na przykład wybierzmy, wybierzemy dziesięć znaków. Znowu, no na przykład możemy to dla określenia jakiejś I D magazynu, możemy też dla określenia PESEL-u, możemy dla jakiegoś numeru, który jest dana, dana liczba, powiedzmy dwanaście dziesięć. Poprawność danych znowu. I teraz tak, dozwolone dane, pełna liczba, lista dana, pełna liczba i nie między, tylko równa się dziesięć. Jeżeli weźmiemy pięć, OK. O, nie będzie pięć. A gdy weźmiemy dziesięć znaków na przykład, raz, dwa, trzy, dziesięć, to, to się pomyliłem znowu. trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Coś tu jest nie tak, zaraz zobaczymy. Poprawność danych, pełna liczba, o, o, pełna liczba? Nie, długość tekstu oczywiście. I teraz powinno być dobrze. Wprowadzamy ilość znaków. Źle, nie ma dziesięciu. Wprowadzimy teraz dziesięć znaków. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Voilà, jest dobrze. Możemy też robić określone, tutaj zakres komórki ograniczyć do określonych dat, na przykład. Poprawność danych.
Poprawność danych i daty. Data początkowa powiedzmy będzie dwa tysiące dwudziesty jeden, zero jeden, zero jeden. Data końcowa koniec roku dwa tysiące dwudziesty jeden, dwanaście, trzydzieści jeden, tak, trzydzieści jeden. Alert o błędzie. Wprowadź prawidłową datę dwa tysiące dwudziestego pierwszego. OK. I teraz wprowadzimy datę złą. Widzimy, a dobrą. Proszę bardzo. Możemy te, w ten sam sposób zabezpieczać się przed błędnymi y, wpisywaniami na przykład spacji, liczb, cyfr, dodatkowo do dat na przykład. Weźmy tutaj datę, poprawność danych. Piszmy, że ma być data między pierwszym stycznia, tak samo zrobimy dwadzieścia jeden, zero jeden, zero jeden, a dwudziestym pierwszym stycznia dwanaście trzydzieści jeden. I tutaj wprowadzimy złą datę. dwanaście, dwadzieścia pięć i dodamy jakąś literkę. Widzimy? Błąd jest. Bardzo ciekawą opcją tutaj właśnie, którą często bardzo korzystam, są listy. Lista powoduje to, że ograniczam się do wyboru y, poszczególnych y, y, kryteriów, które chcemy określić sami, żeby nikt nie wpisywał nam dodatkowych y, na przykład miesiące, jakichś liczb i tak dalej. Proszę zobaczyć, jak to działa. Tutaj weźmiemy sobie listę naszą, zrobimy listę z miesięcy, dwunastu miesięcy. Ja lubię sobie to, te miesiące, te dane do listy w innej komórce robić, żeby od razu widzieć, skąd to się bierze. Można też ręcznie wpisywać, zaraz pokażę. Tutaj. I cały rok sobie weźmiemy. Robimy listę, która nam ograniczy możliwość korzystania z tej komórki tylko do wybranych elementów. Dane, lista, poprawność danych, lista. Proszę bardzo. To oczywiście możemy ukryć.
Lista nam funkcjonuje. Nie możemy tu nic wpisać, proszę zobaczyć. Wpiszemy coś. Nie możemy. Genialna sprawa, naprawdę. Ja bardzo często używam list, bo to jest bardzo pożyteczne. Nawet w kilku filmach poprzednich też używałem list. Możemy, a, możemy oczywiście, tak jak powiedziałem, możemy oprócz list, tutaj w osobnej kolumnie wpisywać prosto listy do komórki. Zaraz pokażę, jak to się robi. Dane, poprawność danych, lista i źródło. Styczeń, średnik, luty i grudzień, powiedzmy. Po średniku proszę pamiętać. I proszę zobaczyć. Widzimy to tak samo. Tylko jakoś mi nie podoba się to wpisywanie ręcznie, też nie można. Teraz pokażę, jak się, jak można zastosować bardzo fajnie dwie listy uzależnione od siebie. Czyli pierwszą listę, w pierwszą komórkę chcemy wprowadzić w liście wyboru, chcemy wprowadzić, żeby były warzywa, owoce, wędliny, a druga uzależniona od tego komórka, żeby w liście wyboru były tylko na przykład warzywa, kapusta, w owocach jabłko i, i ta kolumna, a w wędlinach tylko te y, wędliny. Jak to się robi? Jest tutaj bardzo ciekawa kwestia nazwa, nazwy danych. Oczywiście można nazwać na przykład, musimy najpierw nazwać poszczególne listy. Czy tą listę musimy nazwać owoce, tą, list, tą listę owoce, tą warzywa, tą wędlinę. Można to zrobić pojedynczo przez formuły definiuj nazwę, ale możemy zro- zrobimy to automatycznie. Zaznaczamy od pierwszej do ostatniej pozycji i wciskamy magiczny klawisz Control F, Shift F trzy. I tu mamy coś takiego od razu. Utwórz nazwy na podstawie wartości z. Nas interesuje górny wiersz, są nazwami warzywa, są nazwami tych poszczególnych pozycji, owoce, pozycji owoców, wędliny, wędlin. Klikamy OK i mamy, proszę zobaczyć, pierwszą listę będziemy mieli. Yy, dane.
Poprawność danych. Lista. Lista. I teraz utworzymy pierwszą listę z tych warzyw, z tych komórek. I proszę zobaczyć, pierwsza lista jest, a druga lista, dlatego że utworzyliśmy te nazwy do poszczególnych kolumn, które mamy tutaj nazwy kolumn, będzie nam odnosiła się do tej komórki. Przez funkcję dosyć ciekawą adres pośredni. Zrobię o tym film, także szczegółowo tą funkcję omówię, bo jest bardzo ciekawa. Adres pośredni zwraca odwołanie wskazane przez wartość tekstową. Czyli tutaj weźmiemy coś takiego. Adres pośredni. Chcemy jakąś komórkę, do której chcemy się odnieść, do tej komórki. I proszę zobaczyć, co nam wyskakuje nam wszystkie podległe tutaj rzeczy, które mamy. U Państwa pewnie wyskoczą kapusta, powiedzmy, pierwsza, bo ja mam funkcję, mam najnowszy Excel i tu są funkcje rozlane, czy rozlewają się po kolei. U Państwa, w starych Excelach może być tylko kapusta na przykład. I wstawimy sobie tutaj do, ręcznie do list. Lista, źródło i funkcję wprowadzamy, adres pośredni, pośredni, yy, średni i komórka, odnosimy się do komórki tutaj D pięćdziesiąt siedem, D pięćdziesiąt siedem. Zamykamy. I to jest to wszystko. Tu jeszcze weźmy równa się, to jest funkcja. O, coś, błąd literowy zrobiłem. Równa się adres pośredni i do komórki E, D pięćdziesiąt siedem. Literówkę w adresie pośrednim zrobiłem. Dobrze, mamy. Voilà, chwila prawdy. Wędliny. Owoce, warzywa. I zostały nam warzywa jeszcze, tak? Wszystko działa. Tyle. Myślę, że ta funkcja ograniczenia komórek do poszczególnych wartości warto zastosować do poszczególnych list. Ja często stosuję, dlatego żeby ograniczyć komuś, kto ma mniejsze możli-, kto ma mniejsze zdolności do poznania Excela, do wpisywania różnych głupot. I myślę, że to jest fajna rzecz dla tych, którzy robią różnego typu funkcje, różnego typu arkusze dla pozostałych pracowników.